Deep in the forest of Albion lay the small town of Oakvale, unchanged by time and untouched by the sword. Here lived a boy and his family, a boy dreaming of greatness, of one day being a hero. Sometimes he imagined himself as a noble knight or a powerful wizard. And other times he dreamt he'd be an evil warrior. But in all his dreams of greatness, he could not possibly imagine the power of the destiny that lay before him.
Come on, wake up. Daydreaming again, were you? Just like your mother, mind always wandering. Well, let it wander off to find your sister, will you? She's out playing by the Barrowfields gate. Remember, you haven't given her a birthday present yet. Don't tell me you forgot to get her one. Well, I'm not bailing you out this time, son. I'll tell you what, I'll give you a gold piece for each good deed you do around Oakvale. That should be enough to buy her a present. Now, get moving and stay out of trouble.
Witam was wszystkich w grze Fable Zapomniane Opowieści. Mam nadzieję, że ta seria wam się spodoba. Ja jestem Sznycel Polska i zapraszam do oglądania pierwszego odcinka z gry Fable Zapomniane Opowieści. O, co teraz? Prezent urodzinowy.
Dobra, nie bądźmy źli. Idziemy dalej. Ale tak mamy mało życia. Gra jest ogólnie bardzo płynnie, chodzi jak widać. Nie ma lagów.
Stock available.
Aha, tab, zapomniałem całkiem.
I'm a trader.
To jest kupiec i...
Selling wares, especially
Tam dalej, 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 dalej. Nie ma co go słuchać, bo on nic ciekawego nie mówi. Jak chcesz kupić słodycze, to trzymaj sztuki złota.
I'm afraid you seem just free. Remember your
No, teraz muszę zrobić jakieś dobre uczynki.
You're always in a hurry, lad. Honestly, where's that good-for-nothing? Where's that filthy layabout husband of mine? With some
Dobra, teraz muszę znaleźć jej męża. Z prawym przyciskiem się szybciej biegnie. Na szczęście w tej części Fable jeszcze nie ma czegoś takiego, że on nie może za długo biec.
Yeah, what? I was just, I've never even met this woman. Who is she? Look, son, keep your mouth shut about this, right? My wife's home with our little ones, and I'm supposed to be working. But a man should be entitled to do what he likes, don't you think? If you keep this little secret, I'll give you a just don't tell my wife. I can't let her find out about this. Yes.
No dobra. Teraz trzeba jej powiedzieć, dostaniemy dobry uczynek i sztukę złota od ojca.
Where's that filthy layabout with some woman I his house? Ring up if you find him, let me know.
Powiedzieć kobiecie o zdradzie jej męża. Tak.
Right. I'm gonna turn him into Balverine food. Thank you, young sir, for telling.
Zrobiłeś swój pierwszy dobry uczynek. Pamiętaj, aby powiedzieć o tym ojcu, który da ci za to nagrodę.
His mother will.
Dostaliśmy plus 2 dobra.
Off playing around again.
Później będziemy mieli jeszcze magię. Tutaj tu jest bardzo dużo magii w tej grze. Bardzo dużo broni. Jedna z pierwszych gier tego typu, jakie grałem w ogóle.
Here's your reward for those good deeds.
To twoja nagroda za dobre uczynki.
So,
Więc masz już wystarczająco dużo złota na prezent dla Teresy. A, teraz.
do some more good deeds.
Kurde. Ostatnio grałem sobie w Fable 3 i przyzwyczaiłem się, że tam na tab się biegało.
Tak mi się zdaje przynajmniej.
Lucky quickly, give me 3 gold.
Kup czekoladki.
Just 3. Remember your
Ja potrzebuję na to. Wszystko mi się już myli. Nie, no nie mogę chyba iść jeszcze, ale przejdziemy się, zobaczymy. Ale tu woda brzydka była.
Hello, little brother. I hope you haven't forgotten what day it is, like you did last year. I'm sorry if I woke you up last night. It was another of those dreams. I was standing in this field when something happened, but I can't remember what. Never mind that, though. I'm still waiting for my present.
Dobra. Zobaczymy, co teraz trzeba zrobić. Jeśli macie jakieś uwagi na przykład, że coś się nie nagrało albo coś. Bo ten odcinek muszę wrzucić, nieważne jak się nagra. Jest pierwszy. Czekajcie, muszę przypomnieć sobie, jaki jeszcze był dobry uczynek. Nie pamiętam.
You filthy swine! I ought to chop them right off. Don't
Come back to gloat, have ya? You've got some nerve.
You filthy! I'm grateful for your information, lad. Don't insult me anymore! My mother was right about you!
A tutaj bardzo ładnie włosy są zrobione. Mi się podobają w każdym razie. O, wiem, jakie były uczynki już.
I
Najpierw pójdziemy tu.
Oh, thank goodness. Listen, lad, could you do me a favour? I've got to, answer the call of nature. Stay, just stand between. I'll put a good word in. Right, walk with.
Musimy pilnować.
My brother said that the barrels in these warehouses might have stuff in them. Quick, while he's away, unless you're too scared. Come on,
To zaraz podsuwa, żebym zniszczył beczki.
Just gonna stand there like a lemon? Now being good is so boring. You prefer to
No nie, nie mogę.
Come on, there's still time before he gets back.
Tak, dostanę dobry uczynek. Tak będzie najlepiej chyba.
No fun at all.
Nie ruszać się i czekać na niego.
Ale gdzie on jest?
Have you stupid little
A mam fajne szelki. Szelka. Druga jest popsuta. Ale laczenzję. Dzięki, chłopcu, to była twoja wielka sługa. Powiem twojemu tacie, że jak z ciebie świetny stwór. Dostaliśmy troszkę pieniążków. Teraz musimy zlać takich przychlastów. Ja cały czas ściskam ten tab. Jezus Maria.
Stupid little idiot. What do you want? I'm just different his brat. He was irritating me. Now he won't give it to me. Just what I told him.
Get off! Those marble tub, you look strong.
What are you doing? Ow, ow, hey. I'm sorry. I'll leave him alone. Just please don't hit me again.
Wszyscy się mnie boją, jestem straszny.
Thank you.
Ale szpan.
You stopped him good. Thank you.
Ale zęby.
Here, I'll let you look after Rosie. She'll be safe with you.
Teraz ten miś. Trzeba oddać go tamtej dziewczynce. Będzie następny dobry uczynek. Dostaniemy dużo złota już.
You found Come on, Rosie. Let's Rosie.
Ten tab mnie wykończy normalnie. Mamy 4 dobre uczynki wykonane chyba. Tak mi się zdaje. Oh yeah. Jesteśmy bogaci. Trzeba szybko wziąć czekoladki. Czekoladki jest. No kosztowało 3 złota, czyli... No, gdzie moja siostra była? Jest dookoła, to przyjść. Pamięć krótko trwała. No ładnie mi chodziło o 30 FPS, to jak na mój komputer to całkiem nieźle. A właściwie teraz będą bandyci. Teresa.
I knew you were going to bring me chocolates.
Czekaj. Wiedziałem, że będziesz chciał przynieść mi słodycze.
Just like my dream.
Tak jak w moim śnie.
Come on, let's go ahead.
Teraz będzie dobre.
Wait, there's something wrong.
Coś tu nie gra.
It's really happening. They're here. You've got to hide.
On się po prostu skryje za płotem i go nie znajdą. To jest najlepsze. Ciekawe naprawdę. Teraz czas na opowieść.
Evil had come to Oakvale. Bandits wielding torches and steel, slaying and burning all in their path. Blood-red flames lit the night as the villagers screamed and begged for mercy, and soon their bodies filled the streets. Then the raiders reached the last house. The boy and his family hid. It was them they had slaughtered so many to find. The father fought to protect his kin, but he was no warrior. He fell mortally wounded.
Dobra, ominę ten filmik. Nie chce mi się tego oglądać. Teraz szybko biec do ojca. To powinno się spaść jakoś coś, a nie. Oh no. Father. Gdzie masz pierścień? Boom.
We must leave. It's not safe here. They're all dead. You don't have to join them. Then give your hand.
Give me your hand. Powinno być. Dać mu rękę czy nie dać. A nawet jak się weźmie nie, to i tak się da. To byłby fajnie tak. Fajnie to wyglądają te czary. O Jezu. Zapis automatyczny.
I thought you got a stronger sword than that. Come on. Save your energy, boy. It's not me you want to fight. You might not realize
I just saved your life. There's nothing left for you in Oakvale. And if you'd stayed, you'd be as dead as the rest of us. Come with me.
Idę za nim. Nigdy nie obejrzałem tego filmiku.
My name's Maze, and I'm the head of the Guild of Heroes. You must have heard of it. You'll find nowhere safer in all of Albion, nor a better place to call your home. And if it's vengeance you want, you'll need the training only we can offer. Here we are. I'll introduce you to the Guildmaster. He'll be your guide from now on.
Będę bohaterem najlepszym. I'm the hero!
You'll be sharing this room with Whisper, one of our brightest young talents. She's playing with us right now, but you'll meet her in a moment.
Szept. Jeszcze.
Well, now you should get some sleep. Your training.
No dobra, ja będę omijał chyba te filmiki.
It's time to wake up.
Pora wstawać.
You must be my roommate. Shift it.
O, to jest fajne. Hehe. Wy chyba słyszycie dźwięki z gry, mam nadzieję. F3.
This is the guild shop. When you want to, you can buy stuff here.
Tutaj będzie można jakiś podobno miecz wziąć, tak mi mówili, ale ja nigdy tego miecza tutaj nie miałem. Ja sobie sprawdzę na necie, jak to działa z tym mieczem, ale... Jabłko, jabłko, jabłko. Wszystko się robi na tab, to nie jest Gothic. Zapamiętać.
All right, lad. It's time to see if you've any potential. Get in the ring. Now then, I want you to hit that dummy as hard as you can. Just keep going till I tell you to stop. Not making much of an impact there, are you? Here, try with this.
Klik Q.
Ah, now that's more like it. When you destroy an enemy like this
Expik. Na shift można zbierać, ile pamiętam.
Come, tomorrow we'll... That's the Guild. It's off to find some boots.
This is a good opportunity to test your spirit.
Kontynuuj. Egzamin w gildii. Jeśli słyszycie odkurzacz w tle, to sorry.
Use your stick.
Ja nie, ja zaraz wracam, ja muszę po prostu ten ogarnąć grafikę, bo ja z taką wodą nie wytrzymam. O, od razu lepiej.
Use your stick.
Od razu lepiej, no. Nawet nie laguje. I tu mam dla was informację. Dźwięk dostawania expa w Minecrafcie jest właśnie z tej gry. O, zlagowało. Coś chyba przedobrzyłem z tym. Dobra, powinno być lepiej.